W przeciągu ostatnich kilku lat bardzo dużo listów, które do mnie trafiały, zaczynały się od słów: Aniu, od kilku lat nie mogę poznać fajnego i wartościowego faceta. Moje związki to pasmo porażek. Dlaczego przez cały czas trafiam na samych palantów? Zaczęłam się zastanawiać, co faktycznie może być powodem i doszłam do pewnych wniosków. Zanim się jednak tym z Wami podzielę, chciałabym pobawić się z Wami w mały quiz. Odpowiedź A. Dlatego, że pewne kobiety mają predyspozycję do przyciągania palantów ze względu na ich wygląd czy usposobienie. Odpowiedź B. Chodzą w miejsca, w których spotykają samych palantów. Odpowiedź C. Po prostu mają pecha. Pewnie Was to zaskoczy, ale żadna odpowiedź nie jest poprawna. Prawdziwa przyczyna wcale nie jest taka skomplikowana. Jest całkiem prozaiczna. Otóż żadna kobieta nie trafia na samych palantów. Tak naprawdę procent wartościowych facetów, którzy są wokół, jest dużo większy niż tych palantów. Możesz się nie zgodzić i powiedzieć, nieprawda, bo ja poznaję samych palantów. Ale tu nie chodzi o to, kogo poznajesz, czyli nie chodzi o moment rzeczywistej interakcji z tą osobą, ale o to, kto Cię otacza. I prawda jest taka, że wokół otaczają Cię różni faceci. Ci fajni i ci mniej fajni. I bardzo często nawet nie zauważasz tych fajnych, bo oni trzymają się raczej z daleka. Niekiedy są bardziej zachowawczy, zdystansowani, nieśmiali. A na pierwszym planie i bliżej Ciebie zawsze kręcą się ci, którzy są bardziej odważni, bardziej pewni siebie, niekiedy aroganccy i wielokrotnie wśród nich można znaleźć właśnie tytułowych palantów. Dlatego może Ci się wydawać, że trafiasz na samych palantów, bo to oni najczęściej wychodzą z inicjatywą. Ale pamiętaj też, że jest duża różnica między tym, kogo poznajemy, a komu dajemy szansę. Jaka kobieta świadomie decydowałaby się na dawanie szansy palantom i na odrzucanie tych wartościowych facetów? Cóż, w dużej mierze wynika to z braku wiary w to, że zasługujemy na więcej. Kobiety z niską samooceną częściej trzymają się nieudanych związków niż kobiety z wysoką samooceną. Tkwią w tych związkach na siłę, bo boją się, że nie znajdą sobie już nikogo lepszego albo że na zawsze pozostaną same, więc wolą się męczyć, ale przynajmniej mieć z kim się męczyć. Um, poza tym czują się mało atrakcyjne i wydaje im się, że nie zasługują na nic lepszego yy, i że nie powinny oczekiwać od życia czy od związku więcej niż to, co mają. I to doprowadza również do tego, że dużo więcej inwestują w związek niż ci faceci. Nie dają partnerom odczuć, odczuć przy tym, że coś jest nie tak, że chciałyby, żeby je lepiej traktowali i bardziej się starali, bo wydaje im się, że nie powinny, że im nie wypada i że to najlepsze, co mogło im się przydarzyć. Oczywiście tak jest na samym początku. No ale początki są bardzo ważne, bo to wtedy sygnalizuje się swoje oczekiwania, potrzeby, swoje standardy, a także zarysowuje się granice, których nie pozwalamy przekraczać. I jeśli wtedy nie zasygnalizujesz, czego oczekujesz i że nie dasz sobie wejść na głowę, no to z czasem będzie coraz trudniej. Aż w pewnym momencie ockniesz się, że jesteś w związku z facetem, który cię nie szanuje, nie dba o ciebie, który jest palantem.
Ale nie będziesz wtedy pamiętać, że częściowo sama mu na to pozwoliłaś. W końcu nikt cię nie zmuszał, żebyś tyle z nim była, żebyś się z nim spotykała, żebyś się z nim umawiała. W końcu też nikt ci nie kazał akceptować tych wszystkich krzywych akcji, które wyczyniał i tych okropnych zachowań. A jednak z jakiegoś powodu to zrobiłaś. A teraz zdajesz sobie sprawę, że on był dupkiem, draniem, palantem. Tak, był. Albo od samego początku nim był, albo pozwoliłaś mu na to, aby tak cię traktował. Oczywiście nie ma tutaj żadnego usprawiedliwienia, dlatego że cię źle traktował. No jednak musisz pamiętać, że żyjemy w wolnym świecie i nikt ani nic nie zmusza cię do bycia z kimś, kto cię krzywdzi i unieszczęśliwia. Jeśli w końcu uwolnisz się z takiego związku, od takiego faceta, z relacji z kimś, kto o ciebie nie dba i z kim jesteś nieszczęśliwa, jest ci wtedy smutno, jest ci źle i bardzo możliwe, że znów trafisz na podobnego typa. I znów nie dlatego, że masz pecha i że przyciągasz samych palantów, bo jak wiemy, nie w tym rzecz, ale dlatego, że ponownie możesz zaakceptować faceta, który wcale ci nie odpowiada. Tylko dlatego, że nie chcesz być sama, że chcesz być z kimś. Z byle kim, byle z kimś być. Dlatego, że boisz się samotności. No i ponownie, dlatego, że wciąż nie pracowałaś nad sobą samą i nad poczuciem własnej wartości. Co oczywiście nie jest proste i nie da się tego zrobić z dnia na dzień, ale samo zdanie sobie sprawy z tego, że Twoje początkowe wymagania i standardy są dosyć niskie albo znikome i że akceptujesz coś, czego nie powinnaś akceptować, coś, co do końca Tobie nie odpowiada i że to może prowadzić do całej serii nieudanych związków z niewłaściwymi facetami, którzy nie dają Ci szczęścia. To już jest duży krok w dobrą stronę. I tutaj też częściowo kłania nam się desperacja, bo w końcu jeśli bardzo boisz się być sama i chcesz po prostu być z kimś, to jesteś zdesperowana, żeby tego kogoś mieć. I wówczas możesz wziąć w ramiona nie tego, co trzeba i trzymać go przy sobie mocno za wszelką cenę, mimo iż nie jest ciebie wart. No, ale jakiś jest. Kobiety zdesperowane i z niską samooceną też od samego początku unikają konfrontacji, jeśli coś im nie pasuje lub jeśli mają z czymś problem. Zakopują problemy pod dywan, udają, że ich nie ma, nie walczą o swoje, boją się, że tego gościa stracą, boją się, co on sobie pomyśli, jeśli zaczną marudzić. Ignorują też różne niepokojące sygnały już na początku i dają sobie wejść na głowę. Dzieje się tak też dlatego, że poprzez taką pełną akceptację, bezkonfliktowość i jednostronną um, inwestycję energii, uczuć i czasu, starają się niejako wyrównać to, że są, um, oczywiście w ich mniemaniu, wyrównać to, że są mniej atrakcyjne od tego partnera. Pamiętaj, że im kobieta jest bardziej pewna siebie, zna swoją wartość, szanuje samą siebie i swój czas, tym bardziej jest wybredna. Ale tutaj um, Ta wybredność nie polega na kapryszeniu, na zasadzie, że ty mi się nie podobasz, bo masz głupią fryzurę, a ty mi się nie podobasz, bo ty lubisz sushi, a ja sushi nie lubię. Ale to polega na pewnych zasadach, na standardach, poniżej których nie schodzisz. Jeśli już na samym początku relacji widzisz w facecie coś niepokojącego, możesz uznać oczywiście, że to przypadek, że noga mu się powinęła, że stresował się i palnął głupotę, że spóźnił się pół godziny, bo naprawdę auto nie chciało mu odpalić, albo że naprawdę miał babcię w szpitalu i dlatego nie odzywał się przez trzy dni. Zdarza się, jesteśmy tylko ludźmi i nie powinno się kogoś skreślać z marszu dla zasady, ale jeśli widzisz, że taka sytuacja się powtarza nagminnie, że na tym kolesiu nie można polegać, że leci w kulki, ewidentnie ściemnia i nie traktuje cię poważnie, to ty, jako kobieta o wysokim poczuciu własnej wartości i szacunku do samej siebie, nie powinnaś tego ciągnąć na siłę. No bo po co? Żeby samą siebie przekonywać, że on jest inny niż w rzeczywistości? Że się nagle zmieni sam z siebie? Że jest ciebie wart? Że mimo tych wszystkich krętactw, oszustw i braku szacunku do ciebie, z czasem okaże się godnym zaufania mm, i wspaniałym partnerem? Kobieta znająca swoją wartość nie będzie tracić czasu na takiego faceta. Będzie wolała być sama i szukać dalej, niż tkwić przy kimś, kto nie spełnia jej oczekiwań i nawet nie próbuje, nie stara się i na dodatek ją unieszczęśliwia. Nie podchodź do tego tak, że masz pecha, że to ty przyciągasz samych dupków czy palantów i że to z tobą coś jest nie tak. To nie tak! Przyciągasz do siebie mężczyzn generalnie, ale jesteś panią swojego losu i to ty ostatecznie decydujesz, czy z kimś będziesz, czy nie. Czy poprzestaniesz na tym jednym spotkaniu i stwierdzisz, że to nie to, czy będziesz kontynuować znajomość. Nie wychodź z założenia, że to ten facet wybrał ciebie, ale pamiętaj, że to ty wybierasz, z kim będziesz. To ty decydujesz o swoim życiu i o swoim związku. Naprawdę stać się na więcej. Jeśli jesteś silną kobietą, znającą swoją wartość, nie bierz tego, czego nie chcesz, a co jest pod ręką, ale sięgaj wyżej, po to, czego chcesz, co jest trudniejsze być może, ale na pewno bardziej wartościowe. I pamiętaj, że zawsze będą się kręcić wokół Ciebie różni faceci. Wśród nich mogą być dupki, mogą być oszuści, mogą być zdrajcy. Um, I zawsze oni będą wokół, bo jest ich wielu, ale nie musisz z nimi być, nie musisz z nimi randkować, nie musisz się z nimi spotykać. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, żeby zorientować się, że facet coś kombinuje. Czasem potrzeba do tego jednej randki, czasem dwóch, żeby się upewnić. To wszystko zależy od sytuacji, od faceta, no i oczywiście od Twojej intuicji, no i też spostrzegawczości i doświadczenia. Jeśli chcecie wiedzieć, jakie są wyraźne sygnały, że facet coś kombinuje i trzeba na niego uważać, zapiszcie się na mój darmowy kurs, do którego link znajduje się poniżej. Tam mówię znacznie więcej na ten temat, ale jeśli chcecie, mogę też nagrać taki odcinek. Co o tym myślicie? Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii w tym temacie. Jestem ciekawa, jakie same miałyście doświadczenia, jakie miałyście przejścia właśnie z tytułowymi palantami. Piszcie w komentarzach, jakie są Wasze spostrzeżenia dotyczące tego tematu i oczywiście, co myślicie o moim punkcie widzenia.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Pa!